Dzień dobry, widzowie.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Faktycznie witam w mojej kuchni.
W mojej kuchni.
Włoski umyte świeżo, wiesz? Fresh, fresh. Ale tak już całkowicie serio, widzowie. Wymyśliłem sobie plan transmisji, jak, w jakim harmonogramie będę streamował. Jest to mianowicie niedziela. W niedzielę będziemy robić zazwyczaj luźne streamki z administratorem, z Adasiem. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Drugi termin, jaki planowałem, to środa. Wtedy będziemy robić bardziej singleplayerowe gry. Tak bym grał symulatory. Mam kilka symulatorów. W tym momencie w planach jest Schedule One z później odcinkami live, które będą wlatywać na kanał. Zastanawiałem się jeszcze, czy nie zacząć drugiego kanału opartego na muzyce i nie dodać jeszcze jednego streama w piątek z reagowaniem na muzykę,
Cały spust. Połykam i delektuję się nim w całość.
z jakichś opinii, przemyśleń na temat tekstów. Oczywiście w dwóch warstw. Z jednej strony oceniając teksty z perspektywy tekstu, oczywiście oceniając z dwóch perspektyw, czyli tego, jak buja, i tego, co jest w tekście.
Tego, bagno.
Także dzięki, widzowie, tyle chciałem przekazać. Do zobaczenia na streamach albo filmikach. Włoski umyte świeżo wre.